Hej, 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 hej Paper Monster.
Hej, Szpadel, co tam słychać po pięciu sekundach od ostatniego włączenia tej gry? <laughs>
<laughs> Słychać tyle, że bardzo mi się podoba ta nasza postać Zenona.
Boże, co ona ma tam szafkę tą dla dzieci?
Tak. <laughs> Taka dziecinna trochę, nie?
No.
Wydaje mi się to, to łóżeczko takie. Jeszcze jednorożec.
Normalnie, normalnie się z nią identyfikuję w takim razie.
<laughs> Dobra, mamy tutaj trochę rzeczy do roboty. Mamy tutaj rzeczy do roboty. Nie wiem, czy widzisz yy, ekran?
Widzę, widzę.
Wszystko ok? Dobra.
Dobra, to od czego zaczynamy? Mimi poznamy? Lepiej?
Tak, myślę, że, że póki stoją, to mogą ze sobą porozmawiać.
Okej.
Potem zobaczymy, co z tym z punktem gotowania, który jest o dziwo zablokowany.
O, właśnie, to co ten punkt gotowania może najpierw, bo to, to tutaj coś nam sens powiek yy, spędza.
Zaprosimy mamuśkę i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, tu jest szafeczka.
Ładnie, a czy ona ma tutaj... Jest? Gdzie było?
Tutaj.
A, jest to. Dobra, widzę, ta taka... E, no, nie drewniana, nie? O, czekaj, coś się odblokowało.
A, okej. Aha, okej.
Czyli trzeba było puścić grę z pauzy, nie?
No dobra.
Czyli Mimi teraz.
Dobra, to teraz gadamy z nią. Okej.
Oczywiście standardowo yy, bijanie przyjaźni za pomocą roz rozmów.
Okay. <laughs> Dokładnie. Co oni o pokoju na świecie gadają?
<laughs> No dobrze, zaprosimy.
Aha, okej. Matkę zaprosimy, jak przyjdzie na to czas. Czekaj, a ile my mamy z nią? Gadaj jeszcze, y, gadaj. Musimy mieć z nią trzydzieści pięć.
Nie, dałem czołg. Eee. Już.
Okej. Okej. Dwa cele, bo tak pogadaliśmy z kimś i <laughs> poznaliśmy tą Mimi, nie? Ge- tutaj cele w tej grze to są takie y, na zasadzie, nie wiem.
Dobra.
<laughs>
Na zasadzie takiej szybko, szybko, nie?
Dokładnie.
<laughs> Takie proste, nie, nie jakieś złożone. Ja myślę, że póki on ma humor, to mógłby jej naprawić te rzeczy, co?
Dobra, jasne, spoko, to jest dobry pomysł. Co tutaj jeszcze jest popsutego?
Chyba tylko to jest do naprawy. Yy, czekaj, jest tak. Yy, na pewno Dreamy Express do kawy, wieża jest, działa, telewizor działa.
A telewizor?
Chyba na razie wychodzi na to, że jeszcze kibel działa. Wanna działa. Patrz, gdzie będziemy spać.
A zmywarka? No fajny pokoik.
Zenonowi to pasuje. O, właśnie, zmywarka, nie? O, przepraszam, kliknąłem zaś znowu okienko.
Dobra, a zlew?
Zmywarka się nie rusza.
Z left, left, już ci mówię. Działa.
O Jezus, ona włączyła tą muzyczkę z tej gwiazdy.
E, z gwiazdy, ojej, no, ona jest super.
Dżum, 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 dżum.
O, telefon. Odbieramy z ciekawości?
A odbierzmy.
Ojej, ta muzyka jest świetna. Ja ją lubię, nie wiem jak ty w mieście.
Ja też.
Dobra, czekaj, coś jedzie, jakiś bus, co tu się dzieje?
Nasz samochód do pracy?
Chyba tak. A, jesteś wiosną, yy, ten, latem.
Aha. Latem.
Chyba.
O Jezus, jaki mamy autobus do pracy.
<laughs> Autobus przyjeżdża. <laughs> Jakie, jakie oznakowanie od domu do domu. <laughs>
<laughs> Tak.
To jest jak te, auto, jak te mm, autobusy, co wysyłają te wielkie firmy. Takie wiesz, że się tam e, produkuje fabryka, nie?
Tak, bez kitu. Jezus, nie, jak ja tam w, w jednej mojej pracy pracowałam, to y, tak, jechałam pociągiem do tej pracy, no i tam wiadomo, dalej y, z kopyta szłam, ale kurde, byli tacy ludzie do jakichś fabryk, to normalnie oni tak y, aut, y, t, y, z tym pociągiem tam y, wy, wyłazili razem ze mną na dworzec i tam już na dworcu czekał na nich autobus taki właśnie do tej fabryki, nie?
Mhm. <laughs>
Normalnie dojazd do pracy z przesiadką.
Dokładnie.
I co, on już wrócił?
Już wrócił, no strasznie szybko.
I? Ej, co jest?
To coś się zwichrowało, ale dobra, nie. <laughs>
Aaaa! A!
Jeszcze tak oczkiem mrugnął.
Kocham!
<laughs> Dobra, mamy ten awans.
Dobra, a czekaj, mogłeś to przejechać.
Czekaj, bo to się wszystko naciska. Sushi bar. E, o, dobra.
O.
Możemy sobie zmienić e, nas ze skutera.
O, okej, nowy dom mamy. A dobra, to nam teraz niepotrzebne.
Okej, i teraz mogę pokazać.
To co, zmieniamy robotę?
<laughs> Dobra. Czyli tak, e, to czekaj, niech jeszcze naprawi, póki ma humor, dobra?
Okej. Nie wiem, jaka tutaj praca jest. Movie Star i jeszcze jakieś drugie gówno. A Counterculture.
Coś tam, tak. E, co ja chciałem powiedzieć, te okienka tak mnie trolują tutaj, bo wyskakują tak, wiesz, ja coś klikam i to okienko.
O, i, co, i to było to naprawienie tych wszystkich popsutych rzeczy? Jezus, The, The Sims konsola <laughs> by nigdy.
Tak, to było to. <laughs> Tak, dokładnie, o proszę. <laughs> To było wszystkie rzeczy.
Naprawię wszystkie popsute rzeczy. Dobra, gdzie tu jest gazeta?
Nie ma gazety, jeszcze nie przyniósł gazety. Jest dopiero ósma. Dziwne, dziwne, bo gazeta już powinna być. Chyba że o dziewiątej.
O, o dziewiątej może być, a zaraz y, y, samochód do pracy do nas przyjedzie.
A coś jeszcze mieliśmy odkupić chyba, nie?
A, a czekaj, czy my mamy tutaj drugi, drugi poziom? Ofiary mody?
Yy, już patrzę. Mm, a, w tym.
Tak, w celach.
Ja się muszę odnaleźć w tych ustawieniach. Jest drugi.
Ale y, to wiem, ale w celach. Czy my mamy tu ogarnąć?
Aha, dobra.
Aha, okej. Czyli będziemy musieli tu pójść jeszcze raz.
Mhm. Teraz tak czy siak będziemy zmieniać tę pracę, nie?
Mhm. No bo widzisz, tutaj mamy to, to i drugie poziomy tych.
To, to i to, no.
Mhm. Mm.
Dobra. No nic, to w międzyczasie um, niech siku zrobi. <laughs> Oni mają jedną łazienkę, kurde, szkoda trochę. Na sam już idzie, dobra.
Wiesz co, patrząc na to, jak my tu wbijamy te cele, to my chyba tutaj nie zabawimy jakoś mega szybko, mega, mega szybko, mega długo.
Mhm.
Gdzie jest? Play Switch to The Sims Superstar.
Było coś takiego?
<laughs> Nie, nie było, ja tak mówię.
Nie. Aha, no. Chyba, że play next song to będzie ten.
Żeby nam puścili w tle tamto. Aha.
A, no, dobra.
Dobra, niech, niech zmieni tylko to. O tak.
Jest. Ale... <laughs> O, idzie gazeta, dobra.
Dobra, to wrócimy z roboty. A co tu nam potrzeba do awansiku? Coś, coś jest. Aha. Co mnie, co mnie obchodzą skille Mimi?
To Mimi. <laughs> Ta Wasiku nic nie jest nam potrzebne, ale goście przyszli.
Kogo nie obchodzą jakieś pajace?
Do drugiej robi, a to w sumie szybko. W ogóle nie wiem, czy zauważyłaś, ale ta ikonka jego tam w lewym górnym rogu to wygląda jak dziecko.
<laughs>
<laughs> Takie przytul, mamusiu. <laughs>
Na pewno bardziej dziecięco wygląda niż nasze dzieci z The Sims konsola.
Tak, zdecydowanie. Dupa, której nigdy nie poznaliśmy.
<laughs>
<laughs> Dobra, już przyjechał. Czyli zmiana kariery, tak?
Tak.
Dobrze, zaproszę.
Awansowaliśmy?
Nie, ona się piek piekli, żeby mamusię zaprosić.
Czekaj, nie. Dobra, ale on...
Uwaga. O!
Oh yeah!
Ja? Ja? Jakie te, te animacje są dobre.
Te anioty są najlepsze, kurde.
<laughs> Ja? No co ty gadasz?
Ja? Yeah! <laughs>
<laughs>
A zobacz, że tutaj <laughs> jest ultra brazy- brazylijska depilacja. Oczywiście, oczywiście.
A mieliśmy to ten pokazywać, ja zapomniałem pierwsze okienko. O, dobra, no to kasa też w sumie padła.
Dobra, do, dostajemy kupę kasy. Mhm. O, okej, mhm.
Zmieniamy, tak? Znowu jakiś ten.
Uuu, Venus Spice Dresser.
A szafkę dostaliśmy. O i znowu. Studio osiem, dobra. A, możemy się już wyprowadzić. Dobra, ale na razie nie.
Ale nie, my, my tu musimy wszystkie kariery, nie?
Mhm.
Dobra, tak, Tom.
To było, nie? To było.
Aha.
Twoje nieulubione już dźwięki.
O Jezus, one tam normalnie w grze tak fajnie one brzmiały, a te jej plim, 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 plumkanie takie.
Mhm. Czekaj, musi zjeść coś.
W ogóle oni żyją, <laughs> oni żyją bez kuchenki, nie, nie mogę.
Nie, tu coś mają, patrz.
Co to za jakiś... Jaki skam!
Eee, kto to dzwoni?
The Sims konsola aby nigdy.
<laughs> Tak. Mimi chce spać, no to idź spać, co ja ci zrobię. Czyli w zasadzie musimy teraz poczekać na dzień pracy, nie?
Bez kitu.
<laughs> Na od dziesiątej do drugiej, dobra. Mimi, ty idź spać, a nie zagaduj. Jak on ma taki dobry...
Rozumiem, że jakieś wyzwanie się pojawi dopiero jak będziemy, nie wiem, y, potrzebować jakichś przyjaciół rodziny.
No. Chyba tak. Połączę przyjemne z pożytecznym, czyli posadzę pączkę, e, przepraszam, Zenona kiełbla, kiełbasę na, e, na sofie i dam mu, żeby się jeszcze pouczył czegoś. Szkoda marnować taki humor. Brawo, że wybrałeś najgorsze krzesło świata.
Tam, tam ma ten odwalone krzesła, nie, ale...
No, to dlatego, że było bliżej chyba jemu tutaj, nie wiem, tak mi się wydaje. Dlatego szpadel zaingeruje w, w życie.
Ech.
A, nie, bo się uczy, dobra.
No nie można, bo on korzysta.
Tak, książki, której nie ma na półce, to jest korzysta z tego, no super.
I tak zaraz chyba będzie trzeba nim pójść spać.
Mhm, zdecydowanie. Nie wiem, o siódmej?
A o której on ma robotę w ogóle?
Yy, o dziesiątej.
No dobra, kurde. W ogóle, co to za gra, ludzie?
Proszę?
Co to za gra, ludzie? Na razie to kurde, ta, w tamtej, na drugim poziomie, o Jezus, to, to nam dało po dupsku.
Tak, a teraz to <laughs> dziwne rzeczy się tu dzieją.
Dobra, nie chcę nic mówić, bo może będzie jeszcze gorzej. Na pewno, wiesz, jak trzeba będzie wbijać przyjaźnie, to się ten... Chociaż ludzie to tutaj masami przyłażą.
Jeszcze tak późnej porze, nie?
No! Wiesz, tak jakby błagali, hej, hej, jesteśmy tutaj, że jeśli, jeśli potrzebowałbyś przyjaciół rodziny do awansu, to bardzo proszę.
Jestem. <laughs>
Jestem, przyszedłem, mów do mnie, wbijaj tą przyjaźń.
Dokładnie. Bardzo wolno mu się wbija.
A Jezus, znowu Mimi nas tutaj będzie chciała coś cisnąć. O Jezus, ona ciągle te...
No, bo to jest...
Nie wiem, kurde, język migowy chce nam... Ja się domyślam, co to za język migowy będzie.
<laughs> Tak, to też się domyślam.
Ma, my to mamy pokazać Dudleyowi, nie? Kurde, on już wbił! To, on już wbił! On już wbił ten sen?
Tak, on już pójdę i się obudzi w środku nocy.
Co to, co to za gra, ludzie? Wiesz, po The Sims konsola to jest po prostu... Tutaj wszystko już jest łatwe.
Tak.
Szybkie i kurde przyjemne.
<laughs> Ale wiesz co, nie kupiliśmy alarmu. A czy to ma znaczenie?
Wiesz co? Patrząc na to, jak tu są te wskaźniki powpisywane, to złodziej to tutaj na pewno szansa jedna na kwadrylion jest, że przylezie. Zresztą patrz, my tu mamy same takie tanie rzeczy. Zaczyna się martwić, jak będziemy w takich, wiesz, droższych miejscówkach.
W sumie tak. Mhm.
Nie wiem, ile obraz z jednorożcem może kosztować, ale nie podejrzewam, że jakoś dużo.
Też tego nie, nie podejrzewam, żeby właśnie...
I ten ryj tam namalowany w... Kto to jest? To jest Will, czy kto? Nie, to nie.
Nie, to jest chyba ten drugi. Ten drugi, co współpracował z nim, tak mi się wydaje, ale pewny nie jestem. Tam zawsze ich było dwóch, nie?
<laughs> Masakra.
Przepraszam, że strollowałam teraz wszystkich, co ja robię, ale bardzo chcę, żeby on się uczył tutaj.
I ta fajna muzyczka.
Mhm.
<laughs>
Przynajmniej się dobrze bawi.
A, to matkę trzeba będzie zaprosić. To co, odbieramy, nie?
To matkę chyba na... No, no matkę chyba na końcu zaprosimy, nie?
No, do Dudleya trzeba będzie jeszcze podjechać i mówisz. Aha, teraz jesteś... Patrz, przed chwilą byliśmy y, z, y, latem, teraz jesteśmy jesienią.
<laughs>
To normalnie na przełom pół roku trafiliśmy.
Tak jest. <laughs> Tak sobie realnie. Nagrywamy już tak z piętnaście minut.
Już ci mówię, ile nagryw... Tak, piętnaście minut dokładnie. Szpadel, kurde, z zegarem w mózgu.
<laughs> Nie, bo pa patrzyłem na Audacity, wiesz?
Okej. Okay.
Dobra, idź po, idź po oglądać tą telewizję, pojedziemy do tej pracy.
<laughs>
Patrz jaki, patrz jaki on piękny jest, po prostu pięknie zielony.
No, w ogóle, mm, The Sims konsola by nigdy. <laughs> Ja to powtarzam już jak mantrę, ale ludzie.
Dokładnie. Ale taka prawda, bo, bo tam wywalczenie tego e, jednego paska.
Ej, ale jak on fajnie minął tego skutera.
Tak, tak, kurczę, normalnie jak zapro...
A nie, że wiesz, wjechać i przejechać <laughs> nie, nie, niewidzialny skuter.
Nie, nie żebyśmy teraz y, y, ten, y, mówili o The Sims trzy, bo to tam w sumie tak się tak dzieje.
No bo wiesz, samochód w samochód.
Tak. I super przełomowa gra.
No, mhm.
<laughs> A ludzi tu na potęgę, masz rację po prostu.
Oni aż, aż błagają, żebyś wbijał tych przyjaciół rodziny.
Co chwila ktoś przychodzi.
Dobra, już jesteśmy i... I...
Zwiecha, zwiecha, nie, spowolniony czas.
To wiesz, taka, taki suspens.
Zwiecha. <laughs> Tak jest.
Woohoo! <laughs> I te rękawice.
<laughs> Tak. O i proszę. Możemy gossip robić, dobra.
Okej. Mamy kolejne domostwo.
Proszę bardzo.
Dobra. Czyli y, y, jeszcze ten drugi poziom tej kariery filmowej sobie wbijemy i wtedy przejdziemy na trzecią y, Counter Culture.
Mhm. Tak jest.
O, ta muzyczka. Botox Forever.
No. Tak, Botox Forever. To w ogóle te tytuły są tam zajebiste. E, dobra, to co zaprosimy na koniec e, tą mamuśkę?
A dobra.
I być, pogadamy sobie z nią i kończymy odcinek, tak żeby dwadzieścia minut wyszedł.
Tak, a, a kolejny poziom tej y, kariery w następnym odcinku wbijemy i, i kolejną karierę, tą kontrkulturę sobie tam wbijemy i, i ten. I potem ewentualnie wrócimy do mamy i weźmiemy, podejmiemy kariery takie, żeby do chaty Dudleya pójść, o. O.
Tak jest.
A, jeszcze trzeba Dudleyowi ten język migowy pokazać.
<laughs> To w następnym odcinku, a czy...
To w następnym odcinku, ta.
O, przyszła mamusia, nie przebrała się w ogóle.
No, ona wiesz, bez przypału, nie?
<laughs> Tak, wywalone na cały świat.
O Jezu, normalnie jaka tu kolejka, kurde, do drzwi. W ogóle to wygląda, jakby ona go klepnęła w dupę, nie?
<laughs> Zadzwoń. <laughs> I, i dzwonek, ting tong. <laughs>
Ping, pong.
Fajnie, dowiedzieliśmy się, gdzie tak naprawdę Simowie mają ukryty dzwonek na drzwi.
Dobra, i co? I czy cel nam załapie? To nie gadajcie!
Oczywiście, że tak. You need to make more money, Zenon.
Jezu, przecież biliśmy już ze trzy awanse, babo!
Dobra, i zostało to, co mówiłaś. <laughs>
Czyli co, dostanę ta jedna kariera, dwa awanse i co, i Dudley?
Dudley i, i w sumie następny domek. <laughs> Dobra, co, żegnamy się na ten odcinek.
No, żegnamy się.
Pa!